Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, pierwszy piątek września, ale też piątek dwudziestego drugiego tygodnia okresu zwykłego, a to jest kolejny odcinek S O S, Słowa o Słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Razem chcemy słuchać Bożego Słowa, chcemy karmić się tym Słowem. Dzisiaj kolejny rozdział pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian i słowa o sługach Chrystusa, o szafarzach, które możemy, przynajmniej dla mnie to słowo dzisiaj dwojako do mnie dociera. Na początku, kiedy Paweł mówi, niech nas uważają za sługi Chrystusa, to jest takie dla mnie, jako też dla tego, który jest prezbiterem, jest księdzem, jest osobą konsekrowaną i może rodzić się często w moim sercu jakieś takie pragnienie władzy, pragnienie wyższości. Dlatego dzisiaj Paweł mówi do mnie, przypomina mi, że jestem sługą, jestem tylko sługą Chrystusa, że jestem w Kościele tylko sługą, jestem w Kościele po to, żeby służyć. Otrzymałem od Chrystusa ten wielki dar, nie po to, żeby się tylko nim chlubić, żeby go wykorzystywać dla wyższości, bo wy księża, no to wy jesteście tam wyżej trochę czasem nad ludźmi, czasem tak może i słyszymy, bo wy jesteście tacy bardziej godniejsi i świętsi. Dlatego dzisiaj Paweł, Pan Bóg przez Pawła, dzisiaj do mnie i do moich współbraci w kapłaństwie, w prezbiteracie, w życiu konsekrowanym i do współsióstr w życiu konsekrowanym chcę powiedzieć, dałem wam tyle po to, żebyście służyli. Niech nas uważają za sługi. I, i kochani, to też jest dla was zaproszenie, żebyście w nas widzieli sługi, żebyście widzieli w nas tych, którzy mają służyć w Kościele i wam, Panu Bogu, i również wam. Mobilizujcie nas do tego i módlcie się za nas, żebyśmy potrafili służyć, żebyśmy potrafili być ostatnimi w Kościele, bo służymy Chrystusowi, który stał się sługą. A z drugiej strony, kiedy dzisiaj Paweł mówi o szafarzach, że mają być wierni tajemnicom Bożym, to nie mówi tego słowa tylko i wyłącznie do apostołów, nie mówi to tylko do biskupów, do prezbiterów, do wszystkich, którzy pełnią różnego rodzaju służbę w Kościele, ale mówi do każdego z nas, ponieważ w chrześcijaństwie, w Kościele to przynosi nam Jezus przez sakrament chociażby chrztu. My stajemy się wszyscy mocą sakramentu szafarzem, czyli tym, któremu Pan Bóg powierzył swoje tajemnice. To nie tylko my, właśnie z jednej strony prezbiterium Kościoła jesteśmy szafarzami na mocy święceń, ale każdy chrześcijanin jest szafarzem tajemnic Bożych. Pan Bóg nam dał tak wielką odpowiedzialność. Zobacz sobie, że ty nie jesteś gdzieś tam z tyłu. Pan Bóg nas nie powołuje do tego, żebym stał gdzieś tam z tyłu, tylko Pan Bóg czyni ciebie, mnie, każdego z nas do tego, żebym był szafarzem Jego tajemnic, Jego samego, żebym był odpowiedzialny za słowo, które daje mi w Kościele. Pamiętajmy o tym. I ta Ewangelia, o której dzisiaj Jezus mówi, spotykając się z konfrontacją tego zdania, że uczniowie Jana i faryzeusze dużo poszczą, I dużo modłów odprawiałem. Dzisiaj jest piątek, pierwszy piątek, więc to szczególnie ten temat jest może nam bliski, kiedy też i w Polsce wiele dyskusji na temat postu, rozumienia też postu, dlaczego pościć, że jedni poszczą, inni nie poszczą. To też tu chodzi o pewne przestrzeganie prawa, przykazań, o życie Ewangelią, jak ją żyć, że co w tym wszystkim jest ważne, jak wyłowić w tym prawie, w literze prawa Ewangelię, jak wyłowić, jak znaleźć, jak odnaleźć, jak spotkać się w tej literze, może czasem takiej suchej, ponurej literze, coś, co staje się tą służbą caritas, miłością, która mnie prowadzi do Pana Boga. Jezus dlatego dzisiaj o tym zaczyna, że jak mogą pościć uczniowie, kiedy oblubieniec jest między nimi, kiedy Pan młody jest między nimi. Pan Jezus jakby to nam też to pokazuje, że na czym też polega chrześcijaństwo i życie Ewangelią, że chrześcijaństwo nie zaczyna się od przykazań, ale od doświadczenia właśnie relacji, bliskości. Od tego doświadczenia przyjęcia miłości, że Pan Bóg jest oblubieńcem, że mnie zaprasza do tej relacji, bo skoro jest oblubieniec, skoro jest Pan młody, to naturalnie musi być Pani młoda. Kim jest ten, ta Pani młoda? No Kościół, możemy rozumieć bardzo ogólnie, ale przede wszystkim ty, każdy z nas, bez względu na płeć, moje serce, możemy niektórzy powiedzieć moja dusza, jest tą Panią młodą, jest tą osobą, do której Pan Bóg zaprasza mnie do relacji, do tej więzi. I potem, kiedy dopiero doświadczę tej miłości, kiedy wchodzę w, w tą bliskość, to chcę żyć według pewnych reguł, która, które zapraszają mnie właśnie, ale przy doświadczeniu miłości. To jest, myślę, trudniejsze, bo my wolimy narzucić pewien system obowiązujący, pewne prawo, narzucić pewien kodeks i czasem wychowywać do takiego zimnego chowu. Ale to, co właśnie staje się rewolucją chrześcijaństwa, to, co staje się pewną rewolucją, którą przynosi Jezus, to jest wejście w relację oblubieńczą, w bliskość, popatrzcie, w taką więź, nie? Że, że ja już nie mam się bać Pana Boga, że w Jezusie Bóg nie jest kimś dla mnie dalekim, nie jest jakimś gromowładnym władcą i, i bóstwem, ale jest Ojcem, dla którego jestem synem, córką. Jezus jest bratem. Tu chodzi o rodzinę, chodzi o tą więzi. Dlatego Pan Jezus mówi, jeżeli wejdę w tą zrozumienie, wejdę w tą ufność, w tą relację, no potem będę mógł zacząć dopiero wtedy pościć. Post to nie tylko chodzi o tu jedzenie czy nie jedzenie, o to mięso czy nie mięso, cukierki, nie cukierki. Tak naprawdę nie chodzi o to. Nie chodzi o to, czy ty i ja dzisiaj w piątek zjemy tą parówkę, czy jakąś tam szyneczkę, czy zjemy, nie wiem, pasztecik, czy zjesz suchy chleb, czy zjesz może krewetki, czy kalmary. Bo przecież też bardzo, myślę, też ważne, żeby to uchwycić, o co chodzi w tym poście, że nam się gdzieś to też pogubiła intencja, czy też przeżywanie tego postu, bo niektórzy właśnie powiedzą, no nie zjem dzisiaj parówki, tam jakiejś marnej jakości, ale zjem sobie jakieś kalmary, jakieś owoce morza, zjem jakiegoś węgorza, jakąś dobrą rybkę. No i tutaj zaczyna się pytanie, czy o to chodzi w tym poście? To teraz tu nie chodzi o rodzaj jedzenia, tylko rzeczywiście jakieś umartwienie. Czy ja potrafię sobie czegoś odmówić, czy ja potrafię też zobaczyć, w jakich ja żyję relacjach, do kogo, do rzeczy, do osób, do kogo się przywiązuję. Bo ten post może być od, ale post może być też do, że ja w tym poście z czegoś rezygnuję dlatego, żeby mieć czas dla kogoś bliskiego, żeby pogadać ze swoją żoną, mężem, dziećmi, rodzicami. Chodzi o takie też rozumienie postu. I dalej Jezus mówi to, co też jakby sednem staje się i coś staje się też zarzewiem czasem różnych dyskusji, czasem kłótni po dzień dzisiejszy w Kościele, kiedy Jezus daje ten przykład tej łaty nowej do starego ubrania, czy starego do nowego, czy też tego, tego młodego, starego wina w tych bukłakach. Dzisiaj jakby chciałbym Ci zaproponować, żebyśmy zobaczyli na to wino, które jest symbolem Ducha Świętego. Jezus mówi o przyjęciu Ducha Świętego, o przyjęciu też tego, gdzie Duch Święty posyła Kościół, że żyjemy w różnych też wymiarach, różnych tradycji, duchowości. Jesteśmy na różnych etapach pójścia za Panem Bogiem. To, co jest dla Ciebie doświadczeniem i Twoją tradycją, przyzwyczajeniem, nie musi być nic złego. Może ma, jesteś już w podeszłym wieku, masz pewne swoje już przyzwyczajenia, swoich modlitw, swoich nabożeństw. To jest nic złego. Tylko może stać się niebezpieczeństwem, kiedy Ty swoją drogę, swoje doświadczenie masz się tym dzielić, masz o tym opowiadać, ale nie możesz tego narzucać młodszym. To nie znaczy, Jezus mówi, nie mówi, czy młodsze jest złe, czy tam starsze jest złe. To nie też nie o to chodzi. Chodzi o to, że kiedy moje serce może być tym młodym bukłakiem, kiedy ja zaczynam drogę z Panem Bogiem, to mogę mieć lat piętnaście, ale mogę, mogę mieć też, też lat pięćdziesiąt i mogę mieć ten, ten młody bukłak swojego serca, to ja mogę mieć inne doświadczenie i ja nie mogę tego narzucać innym. Dzisiaj jest, czasem są takie, takie środowiska i, i miejsca, kiedy chcemy narzucić wszystkim to samo. Skoro nawet, słuchajcie, bardzo odważnie, jeżeli dla kogoś różaniec jest czymś pięknym, dla ciebie tak. Dla kogoś drugiego nie musi być to jakaś modlitwa piękna i nie znaczy, że on nie kocha Matki Bożej. Dla kogoś koronka do Bożego Miłosierdzia jest piękną modlitwą, dla kogoś drugiego, jak różaniec, jak i koronka, może to być, przepraszam, tylko jakiś takim powtarzanych wezwań. I to nie znaczy, że ktoś nie kocha Pana Jezusa. Dla kogoś adoracja jest czymś pięknym, dla drugiego, drugiego lektura Biblii. Tak, adoracja jest wyrazem miłości. Ale jeżeli ktoś na przykład odkrył, że dla niego adoracja jest czymś trudnym w tym momencie, to nie znaczy, że on nie kocha Pana Jezusa. Może ktoś potrafi, może ktoś chce i ktoś modli się psalmami, modlitwą uwielbienia. Ktoś ma tą tradycję modlitwy takiej tradycyjnej, a ktoś ma doświadczenie modlitwy uwielbienia, kanonami Taizé, medytacji alfonsjańskiej. I wszystko jest piękne. Chodzi o to, żebyśmy, żeby każdy z nas rozpoznał swoje miejsce, odkrył to swoje miejsce, tą swoją drogę do Pana Boga.
ten swój bukłak i żeby umieć przyjąć w tym wszystkim Ducha Świętego. Tam, gdzie nie ma Ducha Świętego, to wino może być zatęchłe. I często, wybaczcie, ale może w nas być takie, że my tkwimy w czymś, co jest już zatęchłe, gdzie nie ma Ducha Świętego. Albo gdzie Duch Święty chce nas poprowadzić dalej, do przodu, a my bardziej wolimy siedzieć w antykwariacie chrześcijaństwa. Jezus chce mnie wprowadzić w duchu na salony, a ja wolę siedzieć w przedsionku. O tym jest to dzisiejsze słowo. Długie, ale trudne, ale ważne i potrzebne, żebyśmy je odkryli, żebyśmy umieli rozpoznać swoje serce i rozpoznać Ducha Świętego, który mnie popycha nie tylko do powtarzalności, do odrestaurowywania, do odświeżania, do odklepywania, ale do tego, żeby, żeby ta forma podprowadziła mnie do treści. Żeby ta forma odpowiadała mojemu odkrywaniu, spotykania się z treścią, jakim jest Bóg żywy. Nie zamknięty tylko w formie, ale Bóg, który chce mi przekazać swoją treść. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć. Do zobaczenia jutro.